Dzień dobry, Elżbieta Starko. Dzisiaj na prośbę jednej z moich uczennic opowiem o tym, chociaż tak pokrótce opowiem o tym, czym różnią się bliźniacze płomienie od bratnich dusz. Właśnie dzisiaj zdarzyła się taka historia, że jedna z uczennic przybiegła zaniepokojona i powiedziała, podniosła alarm, powiedziała: Elu, Elu, znowu tam ktoś umieścił na, gdzieś na Facebooku jakiś artykuł, gdzie mm, jakieś poplątanie z pomieszaniem doty- informacyjne. Ludzie to czytają, lajkują, udostępniają sobie, a to są po prostu nieprawdziwe informacje. Ktoś może uchodzi za znawcę tematu, może tak ma prawo myśleć, a może sam nie rozróżnia. Nie oceniajmy tego, może to tylko niedostatek wiedzy, tak? I tego się trzymajmy, że jest to po prostu czyjś niedostatek wiedzy. Natomiast chciał się podzielić tym, o czym wiedział. Tak samo ja też chcę się podzielić tym, o czym wiem. No więc e, przez chwilę porozmawiamy o, właśnie o tym. I ten jakby króciutki ten odcinek dzisiejszy będzie właśnie na ten temat. Bratnich dusz i bliźniaczych płomieni. Więc czym to się tak naprawdę różni? Bliźniaczy płomień, bliźniacze płomienie e, to są osoby, które mają identyczny genotyp duchowy. Genotyp duchowy to znaczy, no bo co to w ogóle jest, tak? No to przepraszam, nie wiem, czy ktoś takiego terminu używał kiedykolwiek. Dla mnie jest to termin wymyślony przeze mnie. Genotyp duchowy. To znaczy, że dusza w momencie wychodzenia z oceanu wszystkiego, z jedni, po to, żeby nabyć doświadczeń, chciała tych doświadczeń nabyć e, więc, większą ilość, może w zbyt krótkim okresie czasu. E, I podzieliła się na kilka części. Nie na dwie, na kilka, kilkanaście części. E, w zależności od tego, jaki był jej cel, co chciała osiągnąć tutaj na Ziemi, czy gdzieś we wszechświecie. I to są bliźniacze płomienie, czyli ta sama dusza podzielona jest na kilka lub kilkanaście części. E, Tworzą te bliźniacze płomienie, dlatego bliźniacze płomienie, no tak bardzo ładna nazwa. No, w regresingu umownie są nazywane e, połówkami. Połówkami. No jak mogą być połówki? Połówki czegoś, nie? Tak naprawdę e, wszyscy są całością. Każda z tych istot, która wzięła swój, swoją część tej samej duszy, tworzy całość. Czasami trochę czasu zajmuje, kilka, kilkanaście lat, żeby zrozumieć, że jest się całością i że nie trzeba szukać kolejnego bliźniaczego płomienia, um, tylko samemu można jako całość przejawiać się w życiu. Nie trzeba uzupełniać żadnej pustki. Oczywiście, że jest czymś fantastycznym i cudownym, jeżeli połączą się w związku, na przykład partnerskim związku miłości, dwa bliźniacze płomienie, no to jest to czymś cudownym, mogą się dzielić miłością, tak? No bo jeżeli są całością, to po co się mają łączyć? E, dlatego, że jeżeli ta sama, dwie części tej samej duszy się połączą, to jest to czymś cudownym, żeby się natomiast mogły połączyć. Muszą być to po prostu osoby z takim samym poziomem świadomości, inaczej związek jest niemożliwy. Są wtedy e, gonitwy, bitwy, e, przeżywanie bardzo ciężkich stanów emocjonalnych. E, no niestety tak to się dzieje. E, co to są natomiast bratnie dusze? E, no to są to znowuż e, dusze, które już nie są z podziału tej samej duszy, tylko są to odrębne dusze, które wybierają podobne jakieś cele w życiu. Dźwięki, które słyszymy, to Maniuś, który drapie po drapaku kocim. Więc bratnie dusze to są istoty, których odrębna dusza, odrębne dusze wybierają takie same cele do realizacji. Czyli ktoś rodzi się po coś, tak? Może być z podobnego koloru nawet, albo z innego koloru własnego swojego promieniowania. Natomiast cel jest taki sam, świadomość jest podobna i te istoty mogą spotykać się w karmie, w naszym życiu, w naszej rzeczywistości. One zawsze się pomagają. O ile bliźniacze płomienie, jeżeli nie mają identycznego poziomu świadomości, walczą ze sobą, zwalczają się, przekonują do swoich racji, mają w stosunku do siebie różne misje, o tyle bratnie dusze zawsze się wspierają. I rzeczywiście też sama spotkałam się z takimi informacjami, że mogą ze sobą walczyć, potem, że mogą się ze sobą pogodzić, że albo się wspierają, albo się nie wspierają. Bratnie dusze wspierają się zawsze. Nie ma możliwości, żeby było inaczej. Dlaczego? Dlatego, że bratnie dusze przejawiają ten sam poziom świadomości. Co to znaczy ten sam poziom świadomości? To znaczy taki sam, e, takie same odczuwanie świata, rozumienie świata.
No, żeby zrozumieć świat, trzeba zrozumieć siebie. Bratnie dusze rozumieją siebie po prostu. E, w podobny sposób przejawiają miłość, dobroć. Są świadomi tego, co się dzieje z nimi, tak? E, tak mówimy nawet, prawda? Spotkałem kogoś, kurczę, zaczęliśmy rozmawiać, e, tak jakbyśmy się znali ileś tysięcy lat. No właśnie. To może być bratnia dusza. To może być bratnia dusza. Może ktoś, kto być to ktoś, kto raptem zostaje naszym przyjacielem do końca życia. Na kogo zawsze rzeczywiście możemy liczyć. To jest bratnia dusza. Tutaj życie bardzo pięknie poddaje to weryfikacji, tak? Wsparcie. Wystarczy popatrzeć i pomyśleć o wsparciu, porozmawiać o wsparciu. To jest ta weryfikacja. To my wtedy też, będąc czyjąś bratnią duszą, jesteśmy gotowi do pomocy. Jesteśmy otwarci na tą pomoc. Bratnie dusze zawsze sobie dają wsparcie. Wspaniałe są też związki z bratnimi duszami, czyli co z tego, że osoby nie mają jednakowego genotypu duchowego, jeżeli odczuwają podobnie, rozumieją się nawzajem. Rozumieją się nawzajem dlatego, że poznały już do, dosyć dobrze same siebie, odczuwają podobnie. Jak to się mówi, w porządnym związku dwie strony ciągną w tą samą stronę, tak? Nie w dwie różne strony. To jest właśnie bratnia dusza. Bratnia dusza, czyli ktoś, na kogo zawsze można liczyć. Jednocześnie na siebie też możemy liczyć, tak? Sami na siebie. I jesteśmy otwarci i gotowi do pomagania tej drugiej osobie. I teraz tak, dookoła nas może być bardzo dużo bratnich dusz. Jeżeli jesteśmy otwarci, chociaż trochę przepracowani, nasze energie, nasza energetyka zaczyna przyciągać bratnie dusze do siebie. Wystarczy się tylko na to otworzyć. To jest przyjemne. To mogą być przyjaciele, to może być jakiś członek naszej rodziny, który jest naszą bratnią duszą. Czujemy innego rodzaju szczególną więź, jakieś takie duchowe połączenie z tą osobą. Dlaczego? No właśnie dlatego, że świadomość w nas jest podobna, podobna, podobnie rozwinięta. A więc odczuwanie uczuć i emocji będzie również podobne.
Wracając do bliźniaczych płomieni, tutaj jest, <clears throat> tutaj jest zupełnie inaczej. I tutaj też wszystko zależy od poziomu świadomości przejawianego przez bliźniacze płomienie. Tak jak już mówiłam, nie, nieprawdą jest, e, że są tylko dwie połówki tej samej pomarańczy, e, czy tego samego jabłka. No przepraszam tutaj, że kopię w całą tą romantyczną historię, bo było e, by tak miło e, myśleć sobie, że kurczę, jesteśmy tylko my, jeszcze jedna tylko jest, jest osoba na świecie, która jest e, dla nas przeznaczona. Nie. Nie. Wszystko w zależności od tego, na ile części podziela, podzieliła się nasza dusza, e, wcielając się, schodząc, w, wyłaniając się z oceanu boskiej miłości i schodząc w niższe e, partie poziomów duchowych. Coraz niżej, coraz niżej, aż znalazła się gdzieś we wszechświecie. Nie wszystkie części naszej duszy muszą być wcielone. Może być ktoś jeszcze wcielony jeden, może być kilka osób jeszcze wcielonych, realizujących się. Kiedy następuje spotkanie bliźniaczych płomieni? Wtedy, kiedy przynajmniej jedna z części wcielonych ma ostatnie e, już wcielenie. Wtedy jest możliwość spotkania się bliźniaczych płomieni. Dlaczego? Dlatego, że e, mają możliwość coś wszyscy przepracować. Dążenie do związków bliźniaczych, e, u bliźniaczych płomieni jest bardzo silne. Chcą się połączyć. Chcą sobie przypomnieć ten czas, kiedy byli, byli jeszcze jednością, byli jedną częścią. Ale cele mogą mieć inne do zrealizowania w tym życiu, w poprzednich życiach. Inne bliźniacze płomienie, na przykład, które są wcielone, mogą być zupełnie nierozwinięte. Ale jeżeli jeden ma ostatnie wcielenie, zjawią się te wszystkie wcielone, e, tak naprawdę wtedy takie spotkanie to jest szansa dla wszystkich. I dla tego, który już będzie odchodził, wychodził z koła karmy, i dla tych, którzy jeszcze są zanieczyszczeni, to jest zawsze szansa. Nie muszą tej szansy wziąć. Jeżeli są świadomi, to wezmą i skorzystają z tej szansy, żeby na przykład być w związku, żeby być blisko, żeby zachowywać się jak bratnia dusza i przejawiać się jak bratnia dusza. Dawać sobie wzajemnie wsparcie, przyjaźnić się, kochać, być razem. Zachęcam do przeczytania artykułu, który niedawno zamieściłam w internecie, zamieściłam na Facebooku, umieściłam w kilku czy kilkunastu grupach. Tam jest to szerzej wyjaśnione.
Na pewno nie w całości wyjaśnione. Jestem w trakcie pisania książki. Męczę się z tym już jakiś czas, prawda? Brak czasu nie pozwala tak, żeby... No nie bardzo mam ten czas, żeby usiąść i dokończyć. Ale dokończę. Tam będą te wszystkie informacje. Tam będą wszystkie informacje, łącznie z przykładami z życia. Z tego, co zaobserwowałam. Mam bardzo duże doświadczenie, wieloletnie doświadczenie. Przechodziłam to wszystko na sobie. Obserwowałam to u innych ludzi. Bardzo wiele osób odreagowywałam, jeśli chodzi e, takich, którzy odczuwali taką głęboką tęsknotę, którą odczuwają bliźniacze płomienie za tą drugą, trzecią, czwartą. Tak naprawdę sami nie wiedzą, którą częścią. Natomiast e, ponieważ tęsknota odczuwana przez bliźniacze e, płomienie potrafi być czasami naprawdę bardzo dotkliwa, to tym wszystkim, którzy odczuwają taką tęsknotę, radzę jedno. I naprawdę mówię to z poziomu swojego wieloletniego doświadczenia i osobistego, i mojej pracy w regresingu, czy w innego rodzaju terapiach. Jeżeli odczuwacie taką pustkę, tęsknotę za połączeniem się z bliźniaczym płomieniem, rozejrzyjcie się za bratnimi duszami. One zawsze są gotowe, gdzieś są w pobliżu. Szukajcie bratnich dusz. One będą otwarte na to. I na związek, i na przyjaźń, na koleżeństwo, na bycie obok, na wsparcie, na rozmowy. Bratnie dusze też są <laughs> dobre i w porządku. A jeżeli komuś zdarzy się wspaniały i cudowny związek, partnerski związek miłości z bliźniaczym płomieniem, no dobrze, odreagowanym <laughs> i świadomym bliźniaczym płomieniem, to gratulacje. Można mnożyć miłość, dzielić się miłością, jednocześnie mnożyć ją przez dwa. To błogosławieństwo wtedy. No i tego Wam po prostu życzę. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do kontaktu. Chętnie dzielę się wiedzą. Zapraszam do, na mój profil na Facebooku, na moje strony internetowe. Tam na bieżąco umieszczam jakieś swoje przemyślenia. No i oczywiście zapraszam do, do Świadomej T V. Świadoma T V, tam można mnie usłyszeć. Dziękuję bardzo. Dziękuję.